Siemaneczko, dzisiaj zrobimy sobie atak na wysoko do jednej nogi z presją przeciwnika, z presją moją na przeciwnika, żeby go dopchać do siatki i kontrolować. Zaczynamy sobie od prostej kombinacji ciosów, prawy prosty, lewy prosty i teraz z prawym sierpem zachodzę mu nogę zakroczną po to, żeby spresować. Moja głowa idzie na jego klatkę piersiową i presuję go do przodu. Raz, dwa i teraz prawy sierp, moja noga idzie z presem do niego, zachodzi go od zewnętrznej strony. Kontroluję na wstępie mu biodra, rękę i mam pozycję do walki przy siatce. Moje biodro nie zostaje daleko, nie obniżam głowy, bo jak obniżę, Ahmed go to down, head my down. Hop, jest. Ahmed mi skontroluje głowę, więc ta głowa musi pójść na wysoko do kontroli klatki piersiowej i jego brody. Jeszcze raz. Hop. Prawy prosty, lewy prosty i z prawym sierpem hop, wchodzę mocno, presuję z prawą nogą. Jeszcze raz. One, two, three, hop. Tak, i presuję. Hop. To tyle. Następne będzie obalenie pod siatką.